Pewnego październikowego wieczoru program Kropka nad i stał się areną niezwykle emocjonującej konfrontacji, która zaskoczyła zarówno widzów, jak i samych uczestników dyskusji. W centralnym punkcie debaty pojawił się temat reparacji za straty wojenne od Niemiec, a wymiana zdań między Krzysztofem Brejzą a Radosławem Foglem przerodziła się w prawdziwą awanturę. Wszystko zaczęło się od zarzutów formułowanych przez Fogla, który skrytykował rządzących za brak działań w kwestii reparacji. Brejza nie pozostawił na tym suchej nitki, stawiając pytanie o konkretne kroki podejmowane przez Prawo i Sprawiedliwość w tej delikatnej sprawie. Jego komentarz brzmiał dość ostro. Trzeba sprawdzić, co konkretnie oprócz jednej noty PiS zrobił w sprawie reparacji. Ten zwięzły, aczkolwiek wymowny zwrot nie uszedł uwadze Fogla, a publiczność mogła poczuć rosnące napięcie w studiu. W pewnym momencie Monika Olejnik, znana z nieustępliwego stylu prowadzenia, wywołała wrażenie zdumienia, pytając konkretnych widzów ma na myśli Fogiel, mówiąc przy tym może prawicowych. Głębione to pytanie wywołało odruchową reakcję ze strony polityka. Czy prawicowi widzowie są jacyś gorsi? Zapytał z frustracją, na co Olejnik zdołała odpowiedzieć, że należy być ostrożnym z etykietowaniem. Dyskusja przybierała coraz bardziej zaogniony ton, a z każdą chwilą wydawało się, że konflikt staje się nie do opanowania. Radosław Fogiel skierował swoje swoje słowa bezpośrednio do widzów, podsumowując słowa Moniki Olejnik z pewnym zdziwieniem. Słyszeliście Państwo, jeżeli ktoś z prawicy nas ogląda, według pani redaktor, jesteście Państwo dziwni. Na koniec programu, w miarę wygaśnięcia napięcia, temat reparacji powrócił. I podczas gdy różnice zdań stawały się coraz bardziej wyraźne, Monika Olejnik postanowiła zawalczyć o swoje osobiste zdanie, które głęboko dotknęło ją osobiście. W emocjonalnym wybuchu przerwała rozmowę i zwróciła się bezpośrednio do widzów z bardzo osobistym apelem. Na koniec chciałam powiedzieć, bo ciągle mnie państwo obrażają w sprawie reparacji, że mój ojciec, kiedy był małym dzieckiem, był na przymusowych robotach w Niemczech. Tak samo moi dziadkowie i tyle w tej sprawie. Chciałabym, żeby państwo mnie więcej nie obrażali. Te słowa, pełne emocji i osobistego bólu, wprowadziły do studia zupełnie nowy, intensywny ładunek emocjonalny. Przed zakończeniem programu Olejnik dała do zrozumienia, że czas dyskusji się wyczerpał, mówiąc z wyraźnym zdenerwowaniem, że to koniec. Gdy na ekranie pojawiły się już napisy końcowe, jej mowa ciała zdradzała, że wciąż była pod dużym stresem. Ostatecznie program ukazał nie tylko różnice w poglądach politycznych, ale również ludzką twarz tych, którzy na co dzień kroczą po politycznych ścieżkach, nadając debacie zupełnie nowy wymiar.